Ponad cztery i pół miliona dorosłych Polaków żyje z chorobami nerek. Nawet dziewięćdziesiąt procent spośród nich nie ma pojęcia o rozwoju choroby i przez dwadzieścia trzydzieści lat żyje w tym stanie nieświadomości. Choroby nerek są wciąż bagatelizowane, a pacjenci nie zawsze słusznie leczeni są na inne schorzenia, takie jak cukrzyca czy nadciśnienie. Tymczasem wystarczy już dziesięć piętnaście lat, aby niewydolność nerek rozwinęła się na dobre i kolejne dziesięć, by pacjent wciąż niepoprawnie zdiagnozowany miał poważne problemy zdrowotne. W tym filmie dowiesz się, jakie są typowe i nietypowe objawy problemów z nerkami, których pod żadnym pozorem nie można lekceważyć. Czy należysz do grupy ryzyka? Wśród głównych czynników ryzyka zachorowania na niewydolność nerek eksperci w pierwszej kolejności wymieniają nadciśnienie tętnicze. Na kolejnych miejscach wymienia się cukrzycę, otyłość, palenie papierosów, podeszły wiek, dietę wysokobiałkową oraz choroby serca. Nie bez powodu niewydolność nerek nazywana jest cichym i podstępnym zabójcą. Nauka zna przypadki, w których choroba rozwija się u pacjenta przez dziesięć piętnaście lat w sposób z pozoru bezobjawowy. Nietypowe objawy niewydolności nerek. Numer jeden. Płytszy oddech, tak zwana duszność. Płytszy oddech, duszność to może być efekt przewodnienia organizmu, a więc przyczyną mogą być źle działające nerki. Płyn może gromadzić się w płucach, co może powodować problemy z oddychaniem. Jest to niebezpieczny stan, ponieważ płytszy oddech to mniej tlenu we krwi, a w konsekwencji gorsze funkcjonowanie organizmu. Objaw numer dwa. Wysypka na skórze. Kiedy nerki nie są w stanie utrzymać prawidłowej równowagi w organizmie, to mogą pojawić się zmiany na skórze, na przykład w postaci wysypki. Suchość i swędzenie skóry, czy też właśnie wysypka, to efekt gromadzących się w organizmie toksyn. Organizm poprzez nasze pory w skórze szuka sposobu na pozbycie się właśnie tych toksyn. Maści i kremy mogą pomóc w łagodzeniu objawów, ale nie pomogą w problemach z nerkami. Jeśli więc masz problemy ze skórą, to koniecznie skonsultuj się z lekarzem. Numer trzy. Metaliczny posmak w ustach. Znajdujące się w organizmie toksyny mogą wpływać na nasz zmysł smaku. To wina podwyższonego stężenia mocznika we krwi. Osoby mające chore nerki mogą mieć metaliczny posmak w ustach. W ich oddechu może być wyczuwalny amoniak, który odpowiada za nieświeży oddech. Objaw numer cztery. Obniżenie koncentracji, zawroty głowy i zmęczenie. Nerki i wątroba to organy, które produkują tak zwaną erytropoetynę. To substancja stymulująca organizm do wytwarzania czerwonych krwinek. Kiedy chorują nerki, poziom tej substancji spada i krwinek w organizmie jest mniej, przez co cały organizm jest niedotleniony. Szczególnie wrażliwy na brak tlenu jest mózg.
Jeśli więc czujesz zmęczenie, w tym bóle mięśni, a także masz problemy z koncentracją, czy też pojawiły się u Ciebie zawroty głowy lub problemy z pamięcią, to koniecznie sprawdź kondycję swoich nerek. Objaw numer pięć. Ból w dolnej części pleców. Nerki znajdują się w okolicy dolnej części pleców, a więc ból w tamtych okolicach może oznaczać problemy z nerkami, ich uszkodzenie, niewydolność lub infekcję dróg moczowych. Jak odróżnić ten ból od na przykład bólu kręgosłupa? Ból pochodzący z nerek jest nagły i przeszywający. Bywa bardzo silny, na przykład ból związany z kolką nerkową. Zlokalizowany jest z boku pleców. Może on promieniować do drugiej nerki lub ku pachwinie. Mogą mu towarzyszyć ból lub pieczenie podbrzusza, problemy z oddawaniem moczu i ogólne złe samopoczucie, gorączka, krwiomocz, nietypowy zapach moczu oraz nudności i wymioty. Objaw numer sześć. Nudności i wymioty. Nagromadzenie się toksycznych substancji w organizmie może powodować właśnie te objawy. Jeśli pojawiły się u Ciebie on, jeśli pojawiły się u Ciebie nudności i wymioty bez określonego powodu, a dodatkowo pojawiły się również obrzęki i problemy z oddawaniem moczu, to natychmiast skonsultuj się z lekarzem i zrób odpowiednie badanie moczu oraz krwi. I objaw numer siedem. Uczucie zimna. Ciągłe uczucie zimna może być objawem wielu chorób, w tym także nerek. Kiedy nerki pracują prawidłowo, wytwarzają erytropoetynę, czyli hormon pobudzający ciało do wytwarzania czerwonych krwinek. Jeśli nerki pracują nieprawidłowo, to dochodzi do obniżenia poziomu czerwonych krwinek w organizmie. Mam nadzieję, że ta wiedza będzie dla Ciebie przydatna. Jeśli masz jakieś pytania bądź wątpliwości, to zapraszam do sekcji komentarzy.